No hejka, witam was w nowym materiale na tym kanale, a to właśnie dzisiaj zrobimy wielkie przygotowania do świąt wielkanocnych. Zakupimy nowego konia oraz wydamy troszeczkę moich pieniędzy, których zaoszczędziliśmy, ale zanim oczywiście przejdziemy do tego niesamowitego filmu, chcę bardzo serdecznie podziękować najnowszym pięciu subskrybentom, którymi są Sharky, Zapcoin, Emcia Games, Xmadia oraz Star Stable. A jeżeli to właśnie ty chcesz pojawić się właśnie na tej liście, to możesz zasubskrybować ten kanał, będzie mi naprawdę bardzo, bardzo milutko. Również możesz oczywiście zostawić łapeczkę w górę, również będzie mi bardzo milusio. Zapraszam was na wielkanocnego live'a, który pojawi się już ten czwartek, czyli... Czekajcie, sprawdzę, bo nie pamiętam. Będzie to właśnie szóstego kwietnia o godzince osiemnastej. Informacje szczegółowe znajdziecie na społeczności na YouTubeku. A jeżeli chcesz zaobserwować mnie na Instagramie, to aktualnie pojawi ci się nazwa. Zapraszam na mojego Instagrama. No i to chyba wszystko, co miałem wam powiedzieć na początku. Bardzo serdecznie zapraszam was do oglądania tego materiału. Jedzie już, jedzie. Dobra, musimy się przygotować, tak jak to było kiedyś. Pamiętam, jak kiedyś właśnie masa ludzi jechała promami. Aktualnie no tutaj jest naprawdę dosyć słaba frekwencja, ale, ale no trudno, każdy woli podwózkę niż przyjechać specjalnie do Fortu Pinta. Ale my już właśnie jesteśmy na promie i zaraz będziemy w Dolinie Złotych Wzgórz. Okej, już właśnie powolutku tutaj dojeżdżamy i naprawdę nie mogę się doczekać, żeby w końcu wydać moje pieniądze. Jak możecie się spodziewać, zakupimy sobie Marwari, które aktualnie są właśnie na promocji i kiedyś te konie zbytnio mi się nie podobały, ale teraz przez to, że są właśnie na promocji, to nie wiem, jakoś tak zaczęły mi się podobać, w ogóle jeszcze z tym ogłowiem specjalnym to tym bardziej, więc wszystko dzisiaj sobie zakupimy, mimo iż ostatnio wydałem właśnie szylingi. To... To sprzedamy jakieś skałki, które mam z Epony i w ogóle z Dud i wydaje mi się, że uzbieramy właśnie na to ogłowie. I tak są oto tutaj nasze piękne Marwari. Najbardziej podoba mi się właśnie ten oraz ten, ale ten ma takie piękne oczka i ma jeszcze te jabłuszka, więc szczerze nie wiem, którego mam wziąć. Ten dosyć bardzo kojarzy mi się z serialem Harper. No ale ten znów bardzo mnie osobiście się podoba. Nie wiem, którego weźmiemy, ale zaraz się zastanowię. Dobra, doszedłem do wniosku, że jednak kupimy tego. Ten wydaje mi się, że no urzekł po prostu moje serce. Kosztują pięćset siedemdziesiąt star coinsów, więc szczerze to nie jest aż tak bardzo dużo. No dobra, a więc yy, bez zbędnego przedłużenia wybierzemy sobie grzywę i tutaj to wszystko. Czy one mogą mieć warkoczyki? Szczerze nie pamiętam. O matko, ile tu jest grzyw? Ta chyba była najlepsza, bo tutaj ten ogon najładniej wygląda, więc zostawmy tą. Ja nie wiem, czy ja chcę go kupić, ale, ale zaraz po prostu będę narzekał, że kupiłem kolejnego konia. Dobra, mm, spersonalizuj i kup. I teraz tak, to będzie młoda klacz o imieniu, już wam mówię jakim. Będzie to właśnie B. A tutaj sobie zrobiłem puste i wydaje mi się, że to wszystko to jest chyba najszybszy shopping konia, który w życiu zrobiłem. Na pewno chcesz kupić tego konia. Wiecie co, ja się jednak rozmyśliłem. To, to nie jest dobry pomysł.
No oczywiście, że tak. O matko, mamy tutaj cutscenkę, fajnie. Tutaj jakby coś się zbagowało, szczerze nie wiem, no ale okej. O matko, ona jest naprawdę tak giga piękna, naprawdę śliczna, po prostu śliczna. Eee, aha. Znów zapomniałem ściągnąć sprzęt. Dobra, wyślemy ją do stajni i szybciutko tam sobie pojedziemy na naszym Blaze'ie. Okej, jesteśmy w stajni i teraz tak, gdzie ona będzie? Chyba ją wywali tutaj właśnie na pastwisko. Tak, jest tutaj. Damy ją może za Moonlighta i tam pójdziemy koniecznie. Ściągniemy sobie sprzęcior yy, i ogarniemy to wszystko. Ogólnie chcę jeszcze kupić ogłowie, z tego co wam już mówiłem. E, więc e, no troszeczkę dzisiaj jeszcze pieniędzy wydamy. Hejka piękności, ale ona jest naprawdę piękna. Ma tak prześliczne oczka. Cudowne, naprawdę cudowne. O wow, ale ten ogonek jest ładny. Naprawdę wygląda tak jak u Arabków. O, ja tu mam jeszcze czaprak z tych zadań. Aha, no ten konia nie można, dobra. To mamy coś takiego, mamy coś takiego, mamy coś takiego, ale ogłowie zaraz oczywiście zmienimy. Oczywiście jeszcze chciałbym założyć jakiś e, fajny outfit wielkanocny, więc to i tak też będzie do zmiany. E, troszeczkę ciuszków z Wielkanocy z poprzednich lat mam, więc wydaje mi się, że coś sobie wykombinujemy. Może właśnie w kolorach żółtych, zielonych albo różowych. Ale ładny wielkanocny czaprak, nie, on musi być. On musi być, patrzcie, on ma nawet takie jajeczka namalowane. Ale serio, kozacki, naprawdę piękny. Nie no, w białych nie, w białe nie, czyli koniecznie musimy kupić jeszcze owijki. Pozbędziemy się skałek, oj tak. A nie ma jeszcze jakichś owijek wielkanocnych? Nie było czegoś takiego? Okej, stać już nas aktualnie właśnie na to, albo jeszcze mamy takie. Ale te chyba wyglądają lepiej, kupujemy te. Oczywiście, że tak, mam nadzieję, że na tych koniach możemy je założyć. Okej. I kolejne pieniądze zostały wydane po prostu superowo. I zobaczymy właśnie, gdzie znajdę to fajne ogłowie. Bo ono, z tego co pamiętam, jest tylko i wyłącznie dla tych koni. I chciałbym kupić je białe, więc no mam nadzieję, że je znajdę jakkolwiek. Oj, to nie jest to. To nie jest to, kurde, ja się boję, że jego już nie ma, ale wątpię, żeby je usunęli. Mam nadzieję, że go nie usunęli, bo... O, jest! To jest to, ale mamy jeszcze czarne. Hmm, nie wiem, które weźmiemy, czy czarne, czy białe. Oj, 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 szczerze nie wiem, kompletnie nie wiem, kompletnie tego nie przemyślałem, bo nie wiedziałem, jaki outfit wybiorę. Ale coś wydaje mi się, że wykombinujemy. Oj, to nie jest to, to nie jest to, to nie jest to. I tak oto właśnie prezentuje się nasz outfit. Wydaje mi się, że nie jest aż tak bardzo źle zrobiony. Nie wiem, wydaje mi się, że nawet sweterek tutaj pasuje, mimo iż jest Wielkanoc, jest już kwiecień. To i tak wiemy, że na dworze aktualnie jest dosyć, dosyć zimno. Więc wydaje mi się, że outfit jak najbardziej e, fajnie ubrany, jak na moje możliwości. A takim malutkim wielkanocnym bonusikiem oto w tym filmiku będzie zobaczenie, jakie właśnie wielkanocne pozostałości pozostały w mojej szafie. Więc jesteśmy sobie aktualnie już właśnie w stajni i będziemy tego wszystkiego szukać. Tutaj naprawdę mogą być niesamowite perełki. Okej, udało mi się znaleźć pierwszą rzecz i jest ona w sprzęcie, czyli siodło wielkanocne i to jest właśnie do tego całego kompleciku. Czyli mamy tak, mamy takie właśnie oto siodełko, mamy taki ładny czapraczek, więc to są dwie rzeczy pozostałe po tamtejszej Wielkanocy, która kiedyś była w Star Stable. O, nie wiem, czy to nie jest właśnie do tego ogłowie, ale tak, wielkanocne ogłowie, czyli taki właśnie żółto-biały zestawik. Naprawdę jest on całkiem ładny, tylko szkoda, że nie ma on zbyt wielu punktów. Jesteśmy aktualnie w przedmiotach i to tam właśnie na stronie dziesiątej kolekcjonuję wszystkie stare rzeczy, które kiedyś były w S S O, jakby ze starych eventów i to wszystko. Mamy tutaj mianowicie coś takiego jak jajko wielkanocne, wypełnione po brzegi cukierkami, czyli to na pewno jest właśnie z obchodów Wielkanocy. Mamy również oczywiście gotowane jajko na miękko czy na twardo, czyli to również jest z Wielkanocy. I niestety wydaje mi się, że nic więcej z Wielkanocy tutaj nie mamy, a szkoda. Możliwe, że po prostu czegoś nie widziałem jakby w ubraniach i dlatego po prostu nie ma tego, ale wydaje mi się, że jakiś na pewno ciuszek jeszcze dla postaci kupowałem, ale nie wiem, nie mogę po prostu tego znaleźć. Kochani, naprawdę nie uwierzycie, co udało mi się znaleźć. Jesteśmy aktualnie na blogu Amfory, czyli Paulina Sweet Down. Jeżeli nie wiecie, jeżeli nie oglądaliście Amfory, kiedy jeszcze tworzyła filmy na YouTubie, no to właśnie to ewidentnie pokazuje, że jest to jej właśnie blog, bo to jest ta nazwa i na pewno to jest właśnie jej blog. I udało mi się właśnie tutaj znaleźć zawartość sklepu wielkanocnego, który kiedyś był, jakby tutaj nie jest zbyt wiele pokazane, ale no troszeczkę tutaj właśnie tego sprzętu jest, czyli mamy sobie właśnie tutaj zielony taki właśnie zestaw i mamy różne kaski, więc naprawdę bardzo fajnie. Dużą zaletą tych właśnie ciuszków jest to, że były one stosunkowo bardzo tanie, no ale z drugiej strony dostawaliśmy bardzo małe statystyki, więc szczerze nie wiem, czy to było dobre, czy to było złe. Koniecznie dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Zapraszam was oczywiście również na dzisiejszego live'ika o godzince osiemnastej. Będzie to live'ik wielkanocny, który będzie trwał, wydaje mi się, dłużej niż zwykle. Chciałbym na tym streamie właśnie zrobić kurczaczkowe top model, jeżdżenie właśnie z wami w wyścigi jakby w grupach, bo zostały dodane takie specjalne z eventu tego jeździeckiego i różne inne rzeczy. Jeżeli chcecie zobaczyć co dokładnie, to zapraszam was na społeczność, a ja bardzo dziękuję wam za oglądanie, życzę wam miłego dnia i cześć!